Kto zgładził dzieci egipskie? Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejny wieczornik. Rozważamy Słowo Boże. Krok po kroku idziemy wraz z Mojżeszem, Aaronem, a przede wszystkim Panem Bogiem przez historię biblijną, przez Księgę Wyjścia, przez pobyt Izraelitów w Egipcie, przez wielkie znaki, potem przez wyprowadzenie, przez wędrówkę, przez przymierze. Moi drodzy, Pismo Święte daje nam wiele ważnych wskazówek, ale też Pismo Święte jest ogromem różnych tradycji, jest ogromem kulturowym, także ogromem religijnym, ponieważ Stary Testament kształtował się wokół istniejących czy współistniejących religii politeistycznych. A to, co wyróżniało Izraelitów, to właśnie monoteizm. I tutaj także widzimy te różne akcenty. Zapraszam, żeby starać się spróbować, postarać się spróbować odpowiedzieć na jedno z najtrudniejszych pytań Księgi Wyjścia. Bo oczywiście odpowiadamy cały czas na pytanie, kim jest Pan Bóg. Kim jest Pan Bóg? Ale także są tutaj jeszcze inne takie ważne pytania biblijno-teologiczne. Serdecznie zapraszam. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za to, że mnie prowadzisz. Dziękuję Ci za to, że każdy dzień jest wyjątkowym darem. Być może sobie z tego nie zdaję sprawy, być może tak łatwo się przyzwyczajam, że otwieram oczy, robię znak krzyża, modlę się, idę do prac, zadań, obowiązków i tak leci dzień za dniem, nawet nie wiem kiedy, bo już październik, a przed chwilą był wrzesień, maj, styczeń, witaliśmy nowy rok, a za chwilę będziemy go żegnać. Panie Boże, proszę Cię, żebym potrafił zwolnić, żebym potrafił się zatrzymać i spojrzeć na dar, jakim jest każdy dzień. I za ten dar tego dnia chcę Ci dziękować. Czynię to przez niepokalane serce Matki Bożej Różańcowej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A teraz zapraszam do wysłuchania kolejnego fragmentu z tego bardzo ważnego dwunastego rozdziału Księgi Wyjścia, od wersetu dwunastego. Tej nocy przejdę przez Egipt i zabiję wszystko, co w Egipcie pierworodne, od człowieka do bydlęcia, i odprawię sąd nad wszystkimi bogami Egipcjan, ja Pan. Krew na domach, w których będziecie się znajdować, będzie znakiem ochraniającym was. Gdy zobaczę krew, przejdę bez szkody dla was. To uderzenie zagłady, gdy ugodzę Egipt, nie dosięgnie was. Ten dzień będzie dla was pamiątkowy. Przez wszystkie pokolenia będziecie go uroczyście świętować na cześć Pana, jako zwyczaj wieczysty będziecie go czcić świętem. Jeden z trudniejszych fragmentów, z najtrudniejszych teologicznie fragmentów Pisma Świętego, no bo słyszeliśmy: tej nocy przejdę przez Egipt i zabiję wszystko, co w Egipcie pierworodne, od człowieka do bydlęcia. No to jak? Bóg, który jest miłością, Bóg, który jest dobry, Bóg, który kocha, On będzie szedł i będzie zabijał, to on jest Bogiem śmierci? No właśnie, jak to pogodzić od strony też takiej logicznej, teologicznej, od strony obrazu Pana Boga? Mamy różne też tłumaczenia tego fragmentu, bo jest napisane, że anioł śmierci przejdzie przez Egipt i to anioł śmierci tego dokona. Na pewno tym punktem wyjściowym do Biblii, do teologii, do chrześcijaństwa jest to, że Bóg jest miłością, Bóg jest dobry i Bóg kocha. I to, moi drodzy, jest niepodważalne. To jest niepodważalne i to jest filar najważniejszy. On stoi po środku i teraz w odniesieniu do tego filara trzeba odnosić inne sprawy. I w odniesieniu do tego filara trzeba starać się zrozumieć, starać się przyjąć sercem pozostałe kategorie teologiczne, różne wydarzenia, które tutaj się dzieją. Bo mogło być też tak, to jest jedna właśnie z opcji, że to nie było w ta, to nie było w taki sposób, że ja przejdę, że on szedł z tym mieczem, Pan Bóg i od domu do domu zabijał. Nie. Że przejdę, czyli w sensie pozwolę. To będzie mój dopust. Pozwolę wam ponosić konsekwencje i zawsze, gdy jest mowa o Bożej karze, już o tym wspominałem na przykład przy okazji potopu, Sodomy, Gomory. Tam, gdzie jest kara, to znaczy, że Pan Bóg pozwala ponosić konsekwencje moich wolnych i świadomych wyborów i tego, komu służycie. Bo też Egipt, podobnie jak tamten rejon Bliskiego Wschodu, Kanaan, Mezopotamia, to jest też kult w ogromnym stopniu demoniczny, że to demonom oddaje się cześć. I Pan Bóg mówi: i odprawię sąd nad wszystkimi bogami Egipcjan, nad wszystkimi bożkami Egipcjan. I odnosząc się też do tej innej interpretacji, do innego tłumaczenia, anioł śmierci przejdzie przez Egipt. Kim jest ten anioł śmierci? No właśnie anioł. Nam się kojarzy z kimś dobrym, ale pamiętajmy, że aniołowie to także te duchy, które upadły, które powiedziały: nie będę służył, nie będę posłuszny Panu Bogu i się odwróciły. Zatem anioł to demon. Anioł ciemności to demon. A kto jest ojcem kłamstwa i śmierci? Przez kogo śmierć przyszła na świat? Przez zawiść diabła. Mamy to napisane w innym fragmencie Pisma Świętego. To, że szatan w ogrodzie skusił pierwszych rodziców, to doprowadziło do tego, że na nich przyszła śmierć. Pomrzecie. To jest dzieło szatana. I mogło być tak tutaj, teraz odnoszę się też do Księgi Hioba, że Pan Bóg pozwala szatanowi doświadczyć Hioba. Czyli to jest Boży dopust. Oczywiście tam była kwestia próby, pokazania, pokazania tego, jak Hiob jest wierny Panu Bogu. A tutaj być może mamy z czymś podobnym do czynienia, czyli Pan Bóg pozwala aniołowi śmierci, właśnie przejdę, czyli pozwolę na całym obszarze, żebyś Ty dokonał tego, co oni wybrali. Skoro oni chcieli służyć demonom, skoro oni chcieli służyć aniołowi demonicznemu, to proszę bardzo, oddaję Ci ich, weź ich w swoje szpony. I moi drodzy, to jest ta właśnie wolność, że to nie Pan Bóg skazuje człowieka na potępienie, ale to człowiek sam wybiera i potem idzie w szpony szatana, bestii, diabła. I niestety też tutaj te konsekwencje swoich rodziców, ich wyborów ponoszą dzieci. I to nie jest to, że to jest ta wina moralna, ale to jest kwestia też taka społeczna, że jeżeli ktoś wywołuje jakąś wojnę i potem jest odwet i ktoś zginie, no to to jest decyzja tych pierwszych ludzi, którzy wywołali wojnę albo zrobili jakiś zamach. I myślę, że też właśnie trzeba iść bardziej w tym kierunku. Co jest tym, co chroni przed śmiercią, co chroni przed demonem? No właśnie.
Krew na domach, w których będziecie się znajdować, będzie znakiem ochraniającym was. Po pierwsze, to jest krew baranka, krew Jezusa Chrystusa. A po drugie, to jest posłuszeństwo, bo Izraelici wykonali to polecenie. Mogli się zbuntować, nie. Ale wtedy, gdyby powiedzieli, nie będę służył, non serviam, to by się okazali takimi jak Lucyfer. A oni właśnie przez posłuszeństwo Panu Bogu, temu co im polecił przez Mojżesza, ocalili swoje życie. Zatem w posłuszeństwie Ewangelii, w posłuszeństwie nauce Kościoła, w posłuszeństwie Bożym przykazaniom, w posłuszeństwie Bożej woli jest ocalenie naszego życia wiecznego. Życia wiecznego. W tym kluczu starajmy się sercem otwartym na wiarę przyjmować ten tekst i to też trudne od strony też takiej interpretacyjnej, e, trudne, trudną treść. Niech Twoją odpowiedzią na to dzisiejsze słowo będzie Twój komentarz. Panie Boże, chcę być Ci posłuszny. Panie Boże, chcę być Ci posłuszny. A jeżeli masz intencję, którą chcesz złożyć przy sercu świętego Józefa Śpiącego, który także był posłuszny, Józefie, weź Maryję do siebie, weź Maryję do siebie. Na tym wygrał. Jeżeli masz intencję, to możesz ją teraz napisać w komentarzu. O święty Józefie, jesteś człowiekiem wielce ukochanym przez Najwyższego. Anioł Pański ukazał ci się we śnie, aby cię ostrzec i poprowadzić, gdy troszczyłeś się o świętą rodzinę. Byłeś cichym i silnym, lojalnym i odważnym obrońcą. Drogi święty Józefie, spoczywając w Panu, ufny w Jego absolutną moc i dobroć, spójrz na mnie. Weź moją prośbę do swojego serca, śnij o niej i przedstaw ją Synowi Bożemu. Pomóż mi, dobry, święty Józefie, usłyszeć głos Boga, powstać i działać z miłością. Z radością chwalę i dziękuję Bogu. Święty Józefie, módl się za nami. Amen. Moi drodzy, bardzo dziękuję za dzisiaj. Zapraszam jutro na ucztę przed śniadaniem, zapraszam na wieczornik, zapraszam Was do zegara modlitwy. Rozpoczynamy różaniec, miesiąc szczególny, maryjny. Na stronie internetowej team totus tuus kropka com, tam trzeba kliknąć w zakładkę, tam znajdziecie zegar modlitwy. Wybieracie sobie godzinę, tam y, wpisujecie maila, wysyłacie i dołączacie. Na czym to polega? W wybranej godzinie odmawiacie dziesiątek różańca. pięć minut, a za Was już prawie trzy tysiące osób modli się dwadzieścia cztery godziny na dobę. Cały czas się modlą za Was, w Waszych intencjach, jesteście pod ochronnym płaszczem Matki Najświętszej. Możecie też tam pisać swoje intencje, swoje komentarze. Zapraszam. Mobilizacja. Na ten miesiąc mobilizacja różańcowa. Serdecznie zapraszam.
Na dobrą i spokojną noc. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.